I ja siemanko, z tej strony Michaelski. Dziś jesteśmy na przejeździe kolejowym w Zębicach Wrocławskich. Na ulicy, co ja, kurczę, nie pamiętam. Tutaj jest przejazd z dwoma sygnalizatorami świetlnymi i czterema rogatkami. Tu jest obok stacja Zębice Wrocławskie. No i ma przyjechać husarz i tam coś jedzie. Tam coś jedzie chyba. Tam jest kierunek na Wrocław, tam jest kierunek na Oławę i Opole. Coś jedzie! Jedzie coś! Towarowy! Przejazd znajduje się... Przejazd znajduje się na linii kolejowej numer 132, a tak dokładnie na 160 kilometrze i 219 metrze tej oto linii kolejowej. No i zaraz możecie zobaczyć załączenie, bo tam jedzie oto pociąg towarowy. Przejedzie też oto husarz. Rzecz jasna. Dobra, widzimy się już na pociągu. A, i przejazd jest LEDowy. Słuchajcie, już było słychać RP1 husarza, a tam to coś, to nie wiem co to. Jedzie husarz. Ale się cieszę. Ludzie, podjarka level 1000. O kurczę, jedzie! Już rzucę RP1. Ła, kurczę! Tam nawet wolno idzie.
Przyjechał oto husarz EC57 relacji Berlin-Przemyśl Główny. Jedzie oto, ludzie, Ekspres Intercity relacji Wrocław Główny Warszawa Wschodnia. Jedzie oto Ekspres Intercity. Chyba Pendolino, o ile się nie mylę, albo Husarz. I chyba to drugie. Jedzie! Husarz chyba. Nie, P09! Albo Pendolino. EU160. Gryfin! Chyba. Kurczę, ja nie wiem. Tak, Gryfin. Albo... Przyjechał pociąg Ekspres Intercity relacji Wrocław Główny Warszawa Wschodnia. I otworzyły się rogatki. Jedzie, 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 jedzie! Jedzie! <laughs> Widzowie! Jakiś nie wiem jaki pociąg. 3,5. Drugi! Mijanka! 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 Dwóch Intercity! What? Ludzie, co się tu dzieje, to ja nie wiem. Chyba dwa. <gasps> Najnowszy. Nie, Dart. I tu jedzie drugi. PESA Dart przejechał. Teraz oto EP07.
Przyjechał pociąg Intercity, jeden, którego nie znam, a drugi relacji Ustka Bielsko-Biała Główna. Tak jakby Gryfin. Przyjechał pociąg Regio relacji Wrocław Główny, Racibórz.